Dobry, dobry wieczór, witam was w 10. odcinku serii Hurt World. Bardzo fajnie byliście w ostatnim odcinku, łapki w górę, więc zostawcie tym bardziej dzisiaj i co? Subskrypcja z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz nawet dla statystyk. No, jestem rakiem, nieborakiem. Każdy się uczy, więc don't hate. Zapraszam was do oglądania, szybki odcinek, zysk, easy. Ceki.
Wjeżdżamy.
Gdzie wy jesteście?
Jakiś dwoma autami jedzie.
Gdzie wy jesteście?
Patrz, totem otwarty tam jest.
Tam jest totem.
Tu są jeszcze duże. Tu jeszcze duże są.
Ale gdzie wy jesteście? Z przodu, z tyłu?
Boże! Jeszcze tam totem jest. Ja pierdolę.
Kurwa, totem, kurwa.
Dobra.
Nie, zaraz po mamę idę, nie?
Mur, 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 mur.
Ej, tu postawiłem totem.
Mamy.
Gdzie wy
Mamy.
Jak?
jesteście?
No to tepnie.
Tak.
Jak my chyba w hide and seeka gramy, nie?
<laughs>
Mamy.
Tak, totem żeś schował.
Tepam po ceki.
Mamy.
Mur, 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 mur.
Łe.
Tak, schowany, nie?
A co to?
Hide and...
Ej, kto to stawiał?
To jest komutywy.
Patrz tam do siebie.
Ej, to nawet ja bym to lepiej postawiła.
No, mówię, no jakiś rak. No tutaj trzema autami.
Bez kitu.
Nawet nie musisz kucać, żeby przejść.
To jest takie hashtag 30 godzin buta, nie?
<laughs> Ty możesz skakać, żeby tam wejść. Boże. No jest totem w ogóle, ty.
No.
Aha, dobra. Nie. My wchodzimy, a okazuje się, że jest ekipa Bóg. Pozdrawiam. To nieźle będzie.
Drugi ich main, drugi main.
Akceptuj, akceptuj.
Najlepsza ekipa na serwerze. <laughs> Taki beton. No.
<laughs>
Ale nie śmiesznie, bo była jakaś ekipa, która się tu wywyższa, nie?
Już tutaj trzema autami wiedzie.
No to taki naiw.
Ma coś jedzenie.
Nie.
Ile tam jest aut i schowków?
O kur...
Ja pierdol.
No i gitara.
Gościu, przekonałeś mnie, nie?
Tak.
Plantuj, plantuj to.
Ej, to dzisiaj musimy zabezpieczyć bazę, nie?
Plantuj. Plantuj.
Trzeba zrobić ją większą na więcej.
So hungry.
Lepiej wybuchnie, mówię?
A widzisz?
Patrz ile aut.
O, gitara.
O, ho, ho! 5 aut.
Chyba nie.
A totem, a schowki są tutaj.
To ja biorę te fioletowe.
Ja biorę...
Nie bierz fioletowych, tylko zaraz wyjeżdżamy.
Ogarnijcie już auta, ogarnijcie już auta.
Wyjeżdżamy zaraz.
Fajnie.
Ej, nie, bo jeszcze nie wjeżdżamy. Jeszcze nie wyjeżdżamy.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ja uciekam. Ej, nie zdążę.
Załaduje się je. Załaduje się je.
Tak?
To jakaś większa ekipa musi być.
Nie, jest kolejna, jest kolejna.
Woda jest fajna.
Drzwi?
Co tu się dzieje?
Czekaj. Patrz drzwi, patrz.
Kolejne auto tu jest. Ej, ty, nasze auto jest!
Ostatnie drzwi, nie.
Ej!
Ja, złodzieje.
To jest nasze auto.
Czekaj.
Ej, to ty, która to była ekipa?
Moje auto.
Czy to były bugi, czy Passaty? Czy kto to był?
Czekaj, my się biliśmy z tymi.
Dobra, idę drzwiami walić.
Był Guskę, był jakiś Kubunio.
Ale drzwi jest dużo.
Ej, tutaj może będzie main, co? Nie myślicie?
Nie jest dużo.
Gdzie?
Tam.
O kurwa, gdzie jest
Dobra, walę.
Ej, za
skała?
Wywalone.
tym jest skrzynka! Za tym jest skrzynka, ty!
No to dobra, to patrz.
Ale ten... Koszyk za tym jest, a nie słowo.
To jest zmiotka raczej.
A to jest podwójna z żelaza.
Nie, tu jest...
No czyli na 4 zejdzie.
To jest przejście, aby będzie.
No.
Dobra, walę to na ten, na 4.
Tam jest tam od bramy.
Okej. Okej.
Tu są oczka wszędzie już.
Od całego muru.
To jest podwójna, krzyżak i później masz same oczka już.
Idź, idź stąd, idź stąd.
Ty, bo
Ej, tu musi coś być, nie?
No
Musi coś być.
Musi być Worth w końcu.
spokojnie, to tylko baza.
A dwie poszły. To gra komputerowa.
To nie piksele.
Poszła jedna, jeszcze jedna.
Ja chyba fajnie przebiegnę. Ważne?
Co to za auto?
Nasze.
Nasza.
Nasze.
To wszystkie auta są już nasze.
Lol.
<laughs>
Będziemy, każdy będzie wyjeżdżał swoim autem.
Jeszcze jedna.
Ja biorę złote.
A PvP to nie.
Nawet na dwa razy musimy jechać.
Nie bierzcie ze skrzynek.
Ja biorę złote. <laughs>
Największy kubik będzie nasz.
No dzięki.
Jestem.
Jest.
Oj, oj, oj.
A coś jest?
Ładnie posegregowali.
16.
Ej, co jest? Typek?
Co jest?
Typek, typek, typek!
Aha.
Typy, ty!
No!
To nice.
Macie odrodzenie, dawajcie tam szybko, zabuduję.
Zbierają, zbierają, ty!
Nikt nie ma tam od razu.
Zbierają!
Ja mam odro.
Gdzie mam odro?
Biegaj tam, biegaj tam.
Powiedzieć wam, co widziałem, czy nie?
No.
16 deto.
16 cek.
16 cek, nie deto. 16.
Ja pierdawaj tam.
Ja wiem.
Weź akceptuj MaeK czy coś.
Wszyscy, wszyscy.
Lecimy.
No pierwszy tam.
Leży jeden.
Zatrzymaj.
Dawaj drugi.
Nie mam cek.
Akcept, dawaj, dawaj.
Plecy, plecy.
To ja będę totem bić.
Tak, akcept.
Wiem, że wytepał.
Zabił mnie.
Dobra.
Leży, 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 leży. Mam ceki.
Kto mnie zabił? Ty mnie zabiłeś!
Mam ceki, zamknij, mam ceki.
Dobra, połowa.
Wytepaj tym, wybiegnij z bazy z tym.
Oni tu przyjdą. Oni też.
Do kogo mogę się tepnąć?
Wybiegnij z bazy z tym.
Do Rafa?
Wybiegnij z bazy z tym.
Nie, nie.
Akceptuj Rafa.
Max, akceptuj, jak tam masz odro.
Uciekam.
Wybiegnij z bazy z tym.
Chowam się, chowam się, chowam się.
Tak, dawaj.
Wybiegłeś i wytepuj do bazy.
Akceptuj.
Tepuj do bazy, my tu bierzemy wszystko.
To
Ej,
My to
weźcie,
musimy to zamurować.
ogarniamy.
akceptujcie, jak macie odro.
Kto tam jest? Nie wiem.
Jest, jestem w bazie, mam ceki.
Kumak.
Zajebiście.
Nice.
Dobra.
Akceptuj ktoś.
Tutaj wkładaj, nie?
Tepam.
Tutaj.
Ja nie widziałem, że oni nas wyjaśniają, nie?
Ej, wywaliłam ceki.
Ej, dawaj szybko.
Ktoś ciałko zabija.
Zaraz tam idę.
Kto tam jest?
Ty! Ja mam na nowy totem.
Dawaj cekę, tam jest totem.
Mam na nowy totem. Na nowy totem mam.
A kto tam jest?
Co masz?
Nie wiem.
C4 potrzebna.
Na nowy totem.
Ale fiot tutaj.
Ty, bory! Wiertło kolejne. Dzisiaj dwa razy wiercimy.
RQ akceptuj tam.
Dwa razy wiertłem. Ej, ceki weźcie jakie potrzebujecie.
Dawaj jedną C4, no.
Ja odłożyłem wszystko.
Jedną cekę.
Dobra, to weź akceptuj, ja
Weź jedną.
Ja już tu jestem.
biorę.
Ej, a oni mogą zaraz przyjść jeszcze, nie?
Blonda weź.
Więc patrzcie.
Mark 777.
Tylko RQ akceptuj, żebym miała tą jedną cekę wziąć.
Dawaj C4.
Napisałem tab, a nie tab, TPA.
Dzięki.
To był Sejtoronik to?
Tepłem.
Dajcie dzień.
Już jest dzień.
Nawet się nie spodziewałem, że ktoś tam będzie.
Kurde, ja...
Oni już wyszli, oni
Bo...
No ja mówię, pewnie nasi wbili, nie?
już wyszli. No, Gocha i Sejtaro.
Z serwera wyszli?
Czekaj, Sejtaro i Gocha, tak?
Ujebana gocha! Buta prawie, dwa prawie.
Dawaj szybko, z C4.
Leży tu
Już myślę tak.
No wyszli już, oni już wyszli.
gdzieś CK?
Mamy. Ej, jakby co ja mam totem na zmianę?
Zajebiście, dobra.
A nie, mam 4 totemy na zmianę.
No dobra, poczekaj, mam pomysła.
To jakby to ja zbijajcie wy, a ja od razu...
Sorry, sorry, ej, ej. Dobra.
Mamy już jakiś totem, czy nie?
Podwójna, ale przypał. To tu walę.
A ile jest drzwi?
No mogę zabudować, no nie wiem.
No mogą.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie.
Nie, drzwi nie są zabudowane, widzę. Drzwi nie są zabudowane.
No to dobra.
Ja już zaraz hopki biję.
Ej, ile bocek?
16.
16 jest, Worf jak nie wiem.
Git.
Jakieś no nie, Gocha, jakiś Sejtaro.
No to chyba ma gocha, co mówiłem. Patrzcie gocha na serwerze.
Dawaj totem. Jest?
Jest, nie ma. Ty.
No co ty gadasz?
Bo tu przejście było odbudowane.
No nie ma.
To gdzie jest totem?
Ty.
Za którymi wam.
Nie.
Gdzie jest totem?
Nie gadaj. Nie ma. Ej, to może czekaj, czekaj, czekaj,
Może totem jest tam, tam.
Ej, czy tu, ej!
czekaj, czekaj.
Nie, to są schody, to są schody.
Na górze. Dobra, dawaj po dwie ceki.
A może tam jest totem? O, tam.
Ej, do góry może być, do góry może być.
Ale tam jest przecież może być totem.
Tutaj są drzwi, tutaj są drzwi.
Patrz, ej, tu jest totem.
Ja? Auto nie idzie? Nie, tu może być totem.
Nie, nie, nie.
Ej, totem jest. A to jest też od ściany. Od muru tego.
Ej, ktoś wbija, czy mi się wydaje?
Dawaj po dwie C4.
O, patrz, są kuboidy.
No dobra, słuchajcie. Ej, wjedź tym autem do środka i zaburujmy to.
Dawaj po dwie C4.
Zamurujmy bramę.
Jak zamurować nam totemu?
A to już to wam nie, ja się tepnę chyba.
To bramy mamy. A nie, do bramy nie.
Dwie ceki potrzebne są.
Nie mamy nic.
Wejdę po ceki.
Mamy aby itemy.
Tam może być totem. Poczekaj.
Ej, a na górę? Na górze można też położyć totem.
No właśnie zaraz walniemy na górę, poczekaj.
Jak postawisz tutaj, to i górę wywali nad nami, jak tutaj
To jest dalej.
No właśnie wiem,
postawię.
Tu jest w górę.
wiem, wiem.
Za tymi drzwiami jest wejście w górę.
Wiem, poczekaj.
Dobra, mamy 16 cek.
Ja inaczej wejdę na górę.
Ile wziąć?
Dwie, trzy, dwie.
To weź 3 i ręce weź.
No dobra, trzy.
Na siebie mogę wziąć wtedy.
5 sekund.
I tepaj do mnie. Okej.
Każdy ma bora? Bo ja mam dwa w zapasie.
A.
Ja spadłem na 80.
Ty na auto odejdziemy.
Tutaj.
No właśnie, ty, na auta. Znaczy ja mam wiertła, kurtki.
To jest takie gówno.
No i to było na wszystko, bo ponieważ iż był chyba restart, nie wiem, już nagrywam to kilka dni potem. Był chyba restart, czy coś się tam stało i była chyba, już mi się chciało iść w kimono, więc zakończyłem nagrywanie. Tam już nic nie było potem dalej. 16 czy tam 17 C4 było, więc zysk jest. Mam nadzieję, że subskrypcja z łapką w górę i z dzwoneczkiem subskrypcja i komentarzem też jest. I to było na wszystko, więc jeśli wam się spodobało, to już powtarzam się. Boli mnie głowa i nie mogę spać i do następnego.